Kola. Pizza.
Zostaw łapkę i suba, jeśli chcesz kola i pizza. Eee, Simon, gdzie my jesteśmy, jeśli mogę wiedzieć?
Fairout, pomóż mi w kuchni, gotuje mnie kucharz.
Żeż ty, biegnę, biegnę! A, czy to jest, mam nadzieję, że ketchup, nie Simon. Eee, <laughs> Simon, czy ty żyjesz? Halo? Czy to twoja głowa?
O, czekaj, y, o, jestem.
Jezu, dobra, czekaj, biegnę. O, jakiś papa pizza, ja nie wiem. Dobra, klikaj przycisk. Aaaa! Lecimy w dół, Simon, do mnie! O.
Nie, już o nie.
<laughs> Dobra, co tu się będzie działo? Dobra, lecimy. A, co to i... E, eee, e, Simon! O fuj, o fuj, o fuj, nie dam się, nie dam się.
O!
E, czy to... Nie, dobra, nie mam pytań, co to tu zlatuje. O, Simon, chyba twoje kawałki zlatują. Dobra, lecimy. O mój Boże, nie, nie mogę, nie mogę, ta gra jest straszna, dobra. Biegniemy, Papa Pizza, nie dorwiesz nas. Znaczy my idziemy do jego kuchni, więc w sumie my go dorwiemy. Dobra, let's go, let's go, let's go. I can see you, mogę cię zauważyć. O Jezu, Simon, boję się. A?
A jednak nie jest Fairout!
Aaaa! Aaaa, nie! Złapał mnie! <laughs> Nie, nie! On biegnie do mnie! Muszę uciekać w tę stronę! Dawaj, dawaj, Simon, jesteś tam? Jesteś tam? Proszę, proszę.
No, pewnie czekam na ciebie.
Aaaa, on biegnie idealnie za mną. Dobra, wskakuję! Eluwina! Dobra, jestem. Simon, gdzie jesteś? O, tam, dobra.
Ej, Fairout, który mam lepszy profil do zdjęcia?
A, a, czekaj, ja biegnę. A, Simon, ty się w ogóle nie boisz? O nie, dobra, teraz w te. Dawaj w te, dawaj w te, w te. A, ten człowiek jest nienormalny, to jest psychopata. On chce zjeść nasze stopy. E, co? Dobra, chodźmy na górę, na górę, na górę. Is coming. O nie. O! A, co to jest? To jest straszne.
Y
E, Simon, czy ty znasz kogoś z tych ludzi?
e, oczywiście, że nie, ale o... E,
A! Co to jest? Dobra, teraz Simon, nie kliknij tego, bo ostatnio ty kliknąłeś, co nie? Wcale nie ja. E, tak, z, z, zero.
e, no, no, właśnie.
No hop i hop i jest, przyszedłem. O! O, dobra, jest tu, tu. Simon, jesteś tu, dobra. Teraz uważaj lepiej na to, bo to może zabić mocno.
No,
Tylko czekaj, okej, ten hop. O, hop. O, nie.
ja tak to kliknę.
Nie, nie! Dobra, ja ci kliknę, elo. A, a ciebie zmiażdżyło? <laughs> Dobra, chodź. Musimy...
I...
No Simon! Ej, Simon, kupiłem coś! Tarara, jestem Spidermanem! A, nie. Simon, szybko, teraz na górę lecimy! Hop, Spiderman. Nie wiem, o co chodzi z tą supermocą, ja nic nie mogę robić teoretycznie. Dobra, okej, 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 okej. Aj, dobra, udało się, okej, okej. Jak ty tak skaczesz szybko? Mordeczko!
Ze Spider-Manem tak naprawdę.
Mordeczko, zwolnij trochę. Dobra, czekaj. A, nie, co ja zrobiłem? Ja ostatni klocek? Jestem, dobra. A, jest super moc Spidermana, to jest fajne akurat, to mi się... Aha, aha, o jest, mogę zcheatować. Dobra, lecę tam, myślałem, że już spadłem, nie? A, dobra, Simon, gdzie ty jesteś? Simon.
No, poczekaj, mordeczko.
Jezu, mordeczko, co, gdzie ty jesteś, mordeczko? Mordo, Mordini, dobra, tędy, okej.
I hop!
<laughs> I hop, ja sobie tak e, troszeczkę, można powiedzieć, przyspieszę. Dobra, e, he's here, on jest tutaj. Nie? Nie. Get, idź do wentylacji, co? Co? Nie, dobra, chyba tutaj nie ma tego. Nie, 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 zamknięte! Aaaa, no nie!
Y,
Pa, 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 patrz na to sami, patrz, czekaj. On tu powinien przyjść za chwilę. Dobra, dobra, idziemy w tę stronę, nie ma go, ej, nie ma go, lols, lols.
O, nie.
O nie, Simona zabił, dobra, chodźmy tędy. A! E. Jest piec, czy mi się... Nie, to jest piec. Jezu, co ja mam zrobić, jak to jest piec? Jak ja mam uciec stąd? Dobra, hop, hop, hop. Dobra, jeszcze raz. Hop, hop, na spokojnie. Jestem, dobra, Simon, ty też idziesz? Dawaj, Simonek.
Y, Wiesz co, on cały czas je.
No, no. Dobra, Simon, mam pomysł, kupię coś fajnego. Minigun! Minigun za trzysta robuxów, jelo!
Za ile?
Chodź tu, gdzie jesteś?
O.
Tra, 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 tra. Ej, w którą stronę mam iść? A, w te, dobra. A, nie uciekniesz od mojego miniguna. Tra, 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 tra. Ej, ty, czemu uciekniesz? Dobra, co innego. E, zombie? Okej, kupię sobie zombie, spoko. E, co jeszcze kupić?
Yy, Fairout, chcesz tam na dół schodzić.
Co? Jak na dół? Dobra, idę tam do ciebie. E, okej. O nie, o nie, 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 dobra, prze... nie, nie wiem, ja wydałem na to grę tyle Robux, tyle bebeks, dobra, wtedy, okej, okej, Simon, gdzie ty jesteś? E?
Fairout, proszę, nie schodź tu, nie... O, mówiłem.
Co to jest? Masz bombę, Simon, nie, nie, nie.
Y, y, Co?
<laughs> Aaaa!
O.
E, sorry, chciałem się najeść, a zapomniałem, że ja nie jestem doktorkiem. Ej, ale w ogóle co to jest? Co to jest za bomba? A! A, co ja rzuciłem? Jezu! A! Simon, <laughs> dobra, wracamy do przechodzenia tego obby. Co to jest? To są straszne szkielety, dobra, czy ja mogę ich... O fuj! O fuj, okej, dobra. Przeciągasz to? Przesunąć to możesz? Simon! To się rusza! Eh!
Jezu, chciałem Game Passa. O, co się stało?
Jak ty to zrobiłeś? Jak ty to przeszedłeś?
Y, Samo się otworzyło.
Ej, ja, ja też tak chcę. A może trzeba... Find the crowbar. Aha! Trzeba znaleźć takie coś do uderzania. Dobra, to jest... O fuj, o fuj, o fuj, o fuj. Dobra, mam to. Mam to. O fuja. To jest takie ohydne. Dobra, teraz tutaj. I... A! Wyważam. Okej, dobra, jest... Dawaj, Simon, chodź, idę do ciebie. O tak.
Jadę.
Nie, jak to? Ja też chcę. Dobra. I góra. O tak, o tak. W Robloxie. Okej. Ej, mam cheaty! Mam cheaty w windzie, dobra. Lecimy. Okej. E, tutaj. <laughs> Simon, jesteś tam? Rzuciłem ci granat.
Pewnie. Ej, co jest? Ej, tańczę!
<laughs> Dobra, let's go! Okej. Let's go! O, kuchnia! Dobra, tutaj jest kuchnia. O fuj, jednak nie chciałem tu wchodzić. O fuj, o fuj, dobra, to jest najohydniejsza rzecz, jaką widziałem w życiu. I teraz zrobię parkour super szybkości speeda. Dobra, nie, nie, a, niap, okej, niap, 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 niap. Góra, góra, jap. Okej, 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 na razie nie ma co się stresować. Jest, udało się, Simon, gdzie ty jesteś? E.
Ej, no biją mnie cały czas.
Rzucam granata dla pomocy. <laughs> Dobra, biegnę, Simona złapali, to już jest koniec, to już jest koniec. Doom the way. O.
Nie, ja tego nie zaufam, nie będę tu skakać. Skaczę na to, elo. LOL! Nie, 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 nie! Ja nie chcę być ugotowanym w lawie! Proszę, tylko nie to! Simon, Simon, oni chcą mnie ugotować w lawie. O, a, a, dobra, jednak nie. Mogę iść tędy, spoko. Dobra, hop. Jezu, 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 jak ja poleciałem dziwnie. Simon, gdzie ty jesteś w ogóle?
O, idę po jakiejś bieżni do ciebie.
Ja się tu staram przejść do obby, ale to jest ciężkie. Dobra, góra, e, this way, tą drogą, okej. Nie ma, no problemu, my friend. O, okej, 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 exit, tędy jest wyjście, czyli jesteśmy przy wyjściu i teraz run home. Biegnij do domu, Simon, czyli... Czekaj, on nam zamknął... Aha, dobra, czyli my tędy wyszliśmy. Biegnę do lasu, szybko! Szybko, Simon, chodź do mnie, on tu pewnie jest, ten typek. Biegnę. Dobra, na razie nikogo nie widzę. Simon, co tu się odwala? A! Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, pomocy, pomocy. Nie, nie, zostawcie mnie, błagam. Almost home. Prawie w domu jesteśmy. Gdzie to jest dom? A! Ja jestem zombie. O, nie, nie, nie goń mnie, nie. Gdzie jest dom? Gdzie niby jest dom? To niby mm, powiedział, że jestem obok, a nie. Dobra, wkurzyłem się. Lecimy <laughs> z jetpackiem, jelo. Będę sobie jetpackiem normalnie latać. Fajnie, jak haker typowy, dobra. Lecimy, okej. Do góry nic mi nie zrobi ten typek, trzeba znaleźć mieszkanie. Gdzie ja mieszkam w ogóle? Gdzie to? Ej, gdzie jest moje mieszkanie? Tu gdzieś powinno być. Ej, widzę coś, widzę coś. Wow, dobra! Czyli to było wyjście, aha! Dobra, czyli to by było na tyle chyba. Simon w ogóle zginął tam, e, potem po niego pójdę z minigunem, ale dzięki wszystkim za oglądanie, siema, no i e, o, a, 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 pomocy, a!